Dziś jest piękny dzień, pełen nowych możliwości. Wstaję z radością i wdzięcznością w sercu. Oddycham głęboko i czuję, jak pozytywna energia wypełnia moje ciało. Zasługuję na wszystko, co dobre: miłość, radość i sukces. Wszystko, czego potrzebuję, mam już w sobie. Moja siła pochodzi z mojego wnętrza, a moje myśli kształtują moją rzeczywistość. Dziś wybieram radość, optymizm i wiarę w siebie. Jestem twórcą swojego życia, a każda moja decyzja przybliża mnie do spełnienia. Przyciągam do siebie tylko pozytywne sytuacje i wartościowych ludzi. Każda osoba, którą spotykam, wnosi coś cennego do mojego życia. Wszystko, co się wydarza, służy mojemu dobru i rozwojowi. Nawet trudniejsze chwile niosą ważne lekcje. Każde wyzwanie to okazja do wzrostu i nauki. Idę naprzód z ufnością, wiedząc, że jestem prowadzony we właściwym kierunku. Życie jest pełne niespodzianek, a ja otwieram się na to, co najlepsze. Jestem zdrowy, silny i pełen energii. Moje ciało wspiera mnie każdego dnia, a ja dbam o nie z troską i wdzięcznością. Każda komórka mojego ciała napełnia się zdrowiem i siłą. Czuję harmonię, spokój i radość w każdej chwili. Jestem w zgodzie ze sobą i otaczającym mnie światem. Dziś wybieram uśmiech, wybieram miłość, wybieram szczęście, wybieram spokój i wewnętrzną harmonię. Wszystko, co mnie spotyka, ma swój cel i znaczenie. Przyjmuję życie z otwartym sercem i wdzięcznością. Jestem gotowy na wszystko, co najlepsze. Każdy moment mojego dnia jest pełen piękna i magii. To, co robię, daje mi radość i spełnienie. Moja praca, relacje i marzenia rozwijają się w najlepszy możliwy sposób. Otwieram się na nowe doświadczenia i podchodzę do nich z odwagą. Jestem spokojny i pewny siebie w każdej sytuacji. Pozwalam sobie czuć radość i wdzięczność w każdej chwili. Moje życie jest darem i cieszę się każdą jego sekundą. Wiem, że jestem wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Jestem wartościowy i zasługuję na wszystko, co dobre. Każdego dnia staję się lepszą wersją siebie. Wdzięczność wypełnia moje serce. Dziękuję za ten piękny dzień, za wszystko, co mam i za wszystko, co dopiero nadejdzie. Dziękuję za ludzi, których spotykam i doświadczenia, które mnie kształtują. Dziękuję za każdą okazję do wzrostu. Dziękuję za życie, które jest pełne niespodzianek i cudownych momentów. Dziś jest wspaniały dzień. Jestem gotowy, by przeżyć go w pełni. To mój dzień i uczynię go wyjątkowym.